Siemanko, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Łukasz, witam Was na kanale Ograj Buka. Ten tydzień zaczynamy od bardzo dobrej informacji. W końcu udało się odkuć, wszedł sobotni kupon, także jesteśmy mniej więcej na zero po tych ostatnich niepowodzeniach. To dobrze jednak, że coś się udało wygrać. Nie będę zmieniał taktyki. Dzisiaj znowu dwa mecze, dwa spotkania poniedziałkowej Ligi Europy. Także zapraszam Was już bez przedłużania do analiz. I zanim opowiem o analizie tego spotkania, to najpierw konkurs. Będzie do wygrania znów 100 zł bonusu do bukmachera Betclic. Jedyne co musicie zrobić, to wytypować dokładny wynik spotkania Manchester United FC Kopenhaga, zapisać go w komentarzu pod filmikiem, dopisać swój login do Betclica i liczyć na to, że się trafi. A jeżeli nie macie jeszcze konta w Betclic, to też możecie wziąć udział w tym konkursie. Wystarczy, że sobie po prostu to konto założycie. W przypiętym komentarzu do tego filmiku znajdziecie link rejestracyjny razem z kodem promocyjnym PROMKAVIP, dzięki któremu będziecie mieli pierwszy zakład do 50 zł bez ryzyka z możliwością natychmiastowej wypłaty. Zapraszam Was do brania udziału w konkursie, a teraz już przechodzimy do analizy tego spotkania. Także zaczynamy od meczu Manchester United FC Kopenhaga. Czerwone Diabły mają już co prawda zapewniony udział w przyszłorocznej Lidze Mistrzów, ale nie zamierzają odpuszczać wygrania Pucharu Ligi Europy, bo to wiecie, zawsze jest dobrze dostawić kolejny puchar do klubowej gabloty z trofeami, a na Old Trafford o to właśnie chodzi, to jest pożądane i dobrze widziane, jeżeli kończy się sezon z jakimkolwiek trofeum, nie umniejszając nic oczywiście Lidze Europy. Piłkarze Solskjaera, wierzę w to, nie będą mieli wielkich problemów z pokonaniem Kopenhagi. Do tego myślę, że padnie kilka bramek w tym spotkaniu. Dlatego mój typ na ten mecz to wygrana Manchester United i gole powyżej 2,5. I drugie dzisiejsze spotkanie to mecz Interu Mediolan z Bayerem Leverkusen. Inter obok Manchesteru United jest wymieniany jako główny pretendent do zdobycia Pucharu Ligi Europy. Bayer Leverkusen z kolei dla mnie jest czarnym koniem tych rozgrywek. Głównie ze względu na te szalone, brawurowe i młode skrzydła w postaci Leona Bailey'ego i Kaja Havertza. Myślę, że ci dwaj zawodnicy napsują sporo krwi obrońcom Interu Mediolan, ale jednak mimo wszystko Antonio Conte ma do dyspozycji piłkarzy Lepszych jakościowo moim zdaniem niż Bayer Leverkusen. I myślę, że w tym spotkaniu wygra Inter lub padnie remis w 90 minutach, ale też sądzę, że na pewno obydwie drużyny strzelą po przynajmniej jednym golu, dlatego mój typ na to spotkanie to podwójna szansa, wygrana Interu lub remis i dodatkowo obstawiam, że obydwie drużyny strzelą po golu. Tak się prezentuje mój kupon na dzisiejsze spotkania. Mam nadzieję, że zapali się dzisiaj wieczorem na zielono. Dajcie znać w komentarzach, co byście zmienili, czy też tak obstawiacie. Czekam na Wasze odpowiedzi konkursowe. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do lajkowania tego filmiku. I do zobaczenia, myślę, że już jutro, ponieważ zbliżają się kolejne spotkania Ligi Mistrzów i Ligi Europy, także w tym tygodniu będzie jeszcze kilka fajnych meczów do obstawienia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i samych zieloności. Cześć!